Efektywne pozyskiwanie środków finansowych, bezpieczne zarządzanie inwestycjami oraz budowanie stabilności finansowej to główne tematy poradnika Dobrze inwestuj w dobro. W tej książce eksperci wyjaśniają praktykom zasady zarządzania finansami na rzecz dobra wspólnego. Oto zasada numer sześć. Pamiętaj o tym, by racjonalnie inwestować majątek organizacji.
Jeśli mówimy o racjonalnym inwestowaniu, to możemy popatrzeć na to wszystko przez pryzmat tego, co chcemy inwestować i na jak długo. Czyli szacujemy kwotę, wartość środków, szacujemy tak zwany horyzont inwestycyjny, czyli jak długo te pieniądze będą mogły być inwestowane, będą mogły realizować naszą koncepcję inwestycyjną i nasze potrzeby płynnościowe, które bardzo często są niedoszacowane. Dla krótkich pieniędzy, małych pieniędzy nie ma lepszego rozwiązania niż depozyty bankowe. Dla dłuższych pieniędzy, trochę większych pieniędzy i w miarę wzrostu tej długości czasu oraz wartości środków nie ma lepszych rozwiązań niż rozwiązania robione wspólnie z firmami inwestycyjnymi, które podpowiadają już, powiedzmy, kwestie związane z wyborem konkretnych instrumentów, które mają przynieść ponad przeciętną stopę zwrotu z jakimś też pewnym elementem panowania nad całym ryzykiem inwestycyjnym. Nie może być sytuacji, kiedy nie podejmujemy ryzyka, a oczekujemy bardzo wysokiej stopy zwrotu. Wręcz odwrotnie. Uzyskanie wysokiej stopy zwrotu jest gwarancją tego, że podjęliśmy, może nawet czasami nieświadomie, duże ryzyko inwestycyjne.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, jak opracować strategię inwestowania i jak wybrać odpowiednią instytucję finansową do zarządzania aktywami, to sięgnij po książkę Dobrze inwestuj w dobro oraz zajrzyj na stronę w w w kropka fundusz wieczysty kropka p l.